Witam Was serdecznie w kolejnej części dotyczącej naszego Harley'a. Ostatnio prezentowaliśmy Wam, jak bardzo nasz motocykl jest dolany. Dzisiaj chcemy Wam pokazać, dlaczego tak się dzieje i z czego wynikają te wszystkie problemy. Wyciągnęliśmy sobie nasz gaźnik, rozebraliśmy go na części i to, co tam znaleźliśmy, tak naprawdę nas nie zaskoczyło. Jest to typowo amerykański tuning polegający na tym, że został włożony tutaj zestaw Dyno Jeta, zestaw, który podnosi dość mocno spalanie tego motocykla, nieznacznie podnosi moc. Zestaw tak naprawdę, który jest wykonany w taki sposób, że bardzo mocno dolewa nam motocykl, motocykl rozwija tą swoją moc, napędza się bardzo skokowo. Do tego wszystkiego jest to wykonane dość niechlujnie, w takim typowym stylu, na zasadzie ktoś sobie to po prostu kupił z internetu, pewnie wziął wiertarkę i włożył samemu, nie zastanawiając się, jakie niesie to komplikacje. Słuchajcie, w Stanach Zjednoczonych być może by to działało, oni mają nieco inne paliwo, mają troszeczkę inną jakby specyfikę w ogóle podchodzenia do motocykli. Mi to nie pasuje, będziemy to zmieniać. Ja chcę uzyskać przede wszystkim to, żeby nasz motocykl chodził ładnie, równo, delikatnie, nie tracąc mocy, ale uzyskując bardziej płynne przyspieszenie. I w tym celu kupiliśmy kilka rzeczy. Kupiliśmy kilka zestawów. Kupiliśmy jeden z zestawów tuningowych firmy Motorcycle Storehouse, to jest taka firma holenderska, którą zapewne wszyscy znacie. Kupiliśmy do tego wszystkiego sobie jeszcze C V Performance Tuners Kit i kupiliśmy trochę dodatkowych dysz i zestaw naprawczy oryginalnych części do gaźnika. To jest z Allballsa amerykańskiego. Spróbujemy z tego wszystkiego coś fajnego poskładać. Spróbujemy z tego poskładać jakiś taki kit, który pozwoli nam jeździć płynnie, ładnie, nie tracąc mocy, ale też żeby nie był taki właśnie skokowy, zero-jedynkowy, jaki jest ten kit z Dyno Jeta. Ale przybliżymy Wam w szczegółach, co powoduje te problemy. Pierwsza rzecz, która robi nam tutaj największą krzywdę, to zubożenie tej mieszanki u góry. To było spowodowane rzeczą bardzo prostą. W naszym gaźniku był źle ustawiony poziom paliwa. Był on ustawiony w ten sposób, że faktyczny poziom paliwa w komorze pływakowej był zbyt niski, co powodowało prawdopodobnie, że przy długotrwałym otwarciu przepustnicy tego paliwa było tam już po prostu zbyt mało i pod koniec jakby rozpędzania się tego silnika on mu mocno zubażał tą mieszankę. Zrobimy z tym porządek, ustawimy to oczywiście tak, jak fabryka nakazuje. Druga istotna rzecz to jest nasza przepustnica. Zamówiliśmy już drugą przepustnicę nową, z tego tytułu, że te wszystkie kity takie zwiększające spalanie bardzo mocno ingerują w podnoszenie się tej przepustnicy. Ingerują za pomocą wiertła. Trzeba sobie w takim kicie wziąć wiertło i rozwiercić tą dziurę. Ludzie to robią bez zastanowienia, no bo tak jest napisane w kicie. Proszę zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy oryginalną dziurą a dziurą już wywierconą wiertłem z zestawu Dyno Jeta.
To ma teoretycznie powodować lepszą reakcję na gaz i faktycznie powoduje lepszą reakcję na gaz, ale tylko przy pełnych otwarciach gazu. Natomiast całkowicie wysypuje nam wszystkie położenia takie małego otwarcia gazu, średniego otwarcia gazu. Tam się zaczynają dziać cuda. Jak próbujemy ten motocykl powoli wkręcić, to widać, że to wręcz zaczyna podskakiwać i jakby demoluje nam całe te przepływy w gaźniku. Niczemu dobremu to nie służy. Poza tym, że faktycznie służy lepszemu wkręcaniu się motocykla na pełnym otwarciu gazu. Należy sobie jednak zadać pytanie, jak często jeździmy motocyklem, otwierając gaz do końca i zamykając, do końca i zamykając. Jeżeli tylko tak się poruszamy, no to wtedy ma to jak najbardziej sens. Kolejną rzeczą, która ma ogromny wpływ na, na to, jaki będziemy mieć skład mieszanki i na to, jak nasz motocykl będzie się zachowywał, to są rurki emulsyjne. Jak sama nazwa mówi, służą one do wytwarzania już emulsji wstępnie, zanim to wydostanie się nam tak naprawdę do gardzieli gaźnika, to już wstępnie miesza się w tej rurce powietrze z paliwem. I teraz oryginalne rurki, tutaj mamy taki przykład oryginalnej rurki, one mają bardzo dużo dziurek. Te dziurki powodują to, że dostaje się dość sporo powietrza i ta emulsja już jest dość mocno wymieszana. Natomiast te tuningowe rurki, zwłaszcza właśnie w dynojetach, proszę zobaczyć, tutaj są dosłownie dwie dziurki. Tu są dosłownie dwie dziurki w porównaniu do tego. Dostaje się tutaj bardzo mało powietrza, co powoduje już na tym etapie bardzo mocne wzbogacenie mieszanki w paliwo. Gorszą jakby, gorsze mieszanie wstępne w ogóle tej mieszanki z paliwem, przez co więcej tego paliwa idzie gdzieś tam w straty, odkłada się na ściankach, wykrapla, dzieją się tam cuda. Tego typu rozwiązania na pewno bardziej sprzyjają płynności działania, takiemu ekologicznemu jeżdżeniu, spokojnemu. Natomiast to oczywiście jak zwykle znowu tutaj przy tym kicie sprzyja głównie wysokim obrotom. Tam na wysokich obrotach, dzięki temu, że tutaj jest mała ta, mały ten przepływ powietrza, tego paliwa wydostaje się naprawdę dużo. Kolejną taką istotną bardzo rzeczą jest współpracująca z tą rurką emulsyjną iglica. Iglica nam charakteryzuje to, jak nasz motocykl będzie się zachowywał głównie w okolicach tych średnich obrotów, tak? Ta iglica tutaj, ciężko będzie to na filmiku pokazać, ona jest wykonana trójskokowo. Mamy, to jest w ten sposób w gaźniku, grubą u góry, czyli w momencie, kiedy mamy zamknięty gaz, jest bardzo mały przepływ paliwa. Jeżeli zaczynamy to otwierać, przepływ paliwa się zwiększa. Natomiast normalnie w motocyklach takich seryjnych, spokojnych, zazwyczaj jest to wykonane w postaci równego stożka. Tutaj ze względu na to, że mamy jakieś te dziwne zachowania w tym gaźniku spowodowane między innymi tym rozwierceniem tej przepustnicy, mamy mocno skokową tą iglicę. Ona ma trzy takie bardzo duże skoki.
I przez te skoki ten motocykl w tych obrotach, które gdzieś tutaj oscylują w okolicach tego przejścia, będzie miał właśnie takie dziwne dziury, zahamowania, zatrzymania. Fajna rzecz do wyścigów, niekoniecznie na szosę, niekoniecznie do takiego cruisingu, do takiego spokojniejszego jeżdżenia. Oczywiście również jest zmieniona sprężyna. Sprężyny są zmieniane w ten sposób, że powoduje to szybsze otwieranie. Tak? Taka sprężyna jest po prostu słabsza, przez co dużo szybciej nasz gaźnik reaguje na otwarcie gazu. Niestety znowu, przez to, że ona jest nieco słabsza, to bardzo często powoduje, że ta membrana zaczyna nam tutaj, ta przepustnica w tym gaźniku po prostu podskakiwać w momencie, kiedy jedziemy jakimiś średnimi obrotami. Rozwala nam to całkowicie tą kulturę pracy silnika. Tak naprawdę to są główne rzeczy, które tutaj były pozmieniane. I oczywiście jeszcze, żeby nie było, dysze. Yy, dysze. Jeżeli chodzi o dysze, to dysza wolnych jest włożona tutaj czterdzieści osiem, czyli większa od fabrycznej. Fabryka mówiła, że dysza wolnych obrotów ma być tutaj około czterdzieści pięć. Dysza główna jest włożona dokładnie sto osiemdziesiąt, co mogłoby się wydawać początkowo dziwne, bo fabrycznie powinno być tutaj sto dziewięćdziesiąt, ale fabrycznie były tutaj dysze Keihina. Dysze Keihina są zupełnie innymi dyszami niż dysze Dynojeta i ta sto osiemdziesiąt Dynojeta, bo to jest dysza Dynojeta, tutaj nie pasują inne dysze. sto osiemdziesiąt Dynojeta, możecie sobie znaleźć taką tabelkę. Tak naprawdę sto osiemdziesiąt Dyno Jet, proszę zobaczyć, tutaj to jest dwieście dwa z Keihina. Warto sobie taką tabelkę wydrukować zawsze, kiedy bierzecie się za setting gaźnika, bo tu widać pięknie, jak duże są różnice i jak łatwo jest się pomylić. Niestety te dysze nie są, nie są niczym oznaczane. Natomiast jedno jest fajne, że nie wkręcimy tej dyszy Dynojeta gdzie indziej, w oryginalną rurkę. Wkręcimy ją tylko i wyłącznie w rurkę z kitu Dynojeta. Zastanawialiśmy się, co z tym zrobić. Stwierdziliśmy, że zamówimy kilka kitów, obejrzymy je i zdecydujemy, co zrobić. Teraz w kilku słowach chcielibyśmy Wam przedstawić te kity, które pozamawialiśmy, jakie one są, o co w nich chodzi i do czego one się nadają. Pierwszy kit to jest kit Motorcycle Storehouse, to jest z firmy holenderskiej, którą wszyscy znacie. Kit służący do właśnie tuningu gaźnika. Tak naprawdę jakby mu się przyjrzeć, wykonanie widziałem lepsze. Natomiast jest to tak naprawdę kopia bardzo mocno zbliżona. Zobaczcie, tutaj widać pięknie, jeżeli się przyjrzymy, to jest kopia, nawet rurka emulsyjna jest identyczna, kopia Dynojeta. W zestawie tego kitu jest tak naprawdę rurka emulsyjna, kilka dysz do strojenia, dwie iglice, podkładka, Wspomniane wiertła, wiertła służące do jakby rozkalibrowywania tych otworów. Tu nawet zobaczcie, wiertło się zgadza. O, to jest ta dziura, okolice czterech milimetrów. Tu jest akurat wiertło europejskie cztery milimetry, to pewnie było wiercone wiertłem calowym. Więc mamy to i mamy sprężynę. Sprężyna dość mocno odbiega od sprężyny, która była dana w tym kicie amerykańskim. Natomiast pomierzyliśmy sobie te sprężyny. Ta ma więcej zwojów, więc mogłaby się wydawać sprężyną bardziej miękką. Natomiast yy, myślę, że ich twardość jest bardzo podobna, bo ta pomimo tego, że ma więcej zwojów, ma grubszy drut. Więc myślę, że to jest bardzo zbliżony kit, kit dający nam tak naprawdę to samo. Te iglice tutaj trochę lepiej wyglądają, bo są dwa rodzaje. Jedna jest bardziej agresywna, druga mniej. Widać to od razu, jak się przyjrzymy temu. Ta jedna jest taka gruba, proszę zobaczyć. Jedna jest gruba, druga jest cienka. Jest to wykonane trochę gorzej niż ten kit DynoJeta, przede wszystkim z innego materiału. Natomiast widać, że dyno jet ma jeszcze inną iglicę. Co ciekawe, ten kit będzie nam jeszcze bardziej dolewał górę. Nie podoba nam się to. Jeśli mam być szczery, nie podoba nam się to. Kiedyś pewnie z ciekawości to sprawdzimy, zobaczymy, wyhamujemy, co to daje tak naprawdę. Natomiast my zdecydowaliśmy się jednak włożyć tam coś innego. To sobie zostawimy na bok, kiedyś do testów. Na pewno to przetestujemy, sprawdzimy. Bo myślę, że może dać to podobne efekty do DynoJeta. Jest to oczywiście znacznie tańsze. I taka ciekawostka, dysze, które teoretycznie, ta rurka emulsyjna i dysze, które wyglądają podobnie do dysz DynoJeta, nie są dyszami DynoJeta, nie ma tutaj stuprocentowej kopii. Tu są w tym zestawie dysze tak naprawdę Keihina z gwintem Keihina, bo dyno jet ma inny gwint i myślę, że ich oznaczenia również odpowiadają Keihinowi. Nie sprawdziliśmy tego, ale zakładam, że jest to dokładnie to, bo takie dysze są łatwiej dostępne. Kit, który wywarł na nas dość dobre wrażenie i od niego zaczniemy całe strojenie naszego Harley'a, to jest kit C V Performance. On jest najbardziej zbliżony do fabryki. Po pierwsze, ma tą rurkę emulsyjną z wieloma dziurkami, zależy nam na tym, żeby nasz motocykl fajnie się zachowywał w środku. Druga rzecz, iglicę, którą tutaj mamy, niestety nieregulowaną, to jest jej wada, tutaj dość spora, ale zawsze możemy sobie z tym jakoś poradzić, coś wymyślimy. Być może będzie, nie będzie potrzeby regulacji. Ona ma bardzo ładny przebieg. Ma troszeczkę dolaną górę, na czym nam zależy, bo mamy jednak tam filtr sportowy i puste wydechy. Natomiast nie ma żadnych agresywnych przejść, żadnych przeskoków, żadnych tego typu rzeczy. Co więcej, wiertło, które tutaj jest dane, to nie jest wiertło do rozwiercania slidera, to jest wiertło do tak naprawdę rozwiercania zaślepek. Na Stany Zjednoczone niektóre gaźniki miały zaślepione te śrubki od wolnych obrotów.
Dali trochę dysz. Nie wiem, czy te dysze nam wystarczą, bo jest tutaj czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt pięć. One odpowiadają średnicami, znaczy oznaczeniami oryginalnym dyszom harley'owskim. I dali nam sprężynę, która jest przeznaczona do tuningowania tego. My sobie dodatkowo dokupiliśmy całe stado dysz, żebyśmy mieli jak stroić, żebyśmy się nie musieli martwić. Do tego wszystkiego dokupiliśmy sobie jeszcze jedną sprężynę. To jest sprężyna, która jest przedstawiana jako sprężyna do fabrycznych nastawów gaźnika, do fabrycznego slidera bez dodatkowego rozwiercania, a mimo wszystko pozwalająca szybciej otwierać nam przepustnicę. Domówiliśmy sobie jeszcze kilka, żeby mieć tych dysz naprawdę sporo, żeby być w stanie to perfekcyjnie wystroić, dodatkowych dysz wolnych, których w tych zestawach nie było. I zamówiliśmy sobie jeszcze jedną rzecz, o której w kilku słowach chciałbym Wam powiedzieć. Zamówiliśmy sobie z Allballsa, firmy, która, no nie oszukujmy się, jest firmą chińską i tutaj nie ma co dyskutować. Zamówiliśmy sobie nawet zresztą, o, jest pięknie napisane, żeby nie było, Made in China, przynajmniej się przyznają do tego. Zamówiliśmy sobie zestaw naprawczy gaźnika. Spodobało nam się jego bogactwo. Słuchajcie, to jest zestaw naprawczy gaźnika, w którym jest uszczelki kolektora dolotowego, uszczelka gaźnika w kolektorze, uszczelka do filtra. Proszę zobaczyć, to jest bardzo bogate. Mamy wszystkie śrubki, coś co sobie ludzie niszczą, zwłaszcza nie używając właściwych śrubokrętów. Mamy wszystkie śrubki, mamy kilka dysz wolnych, mamy kilka dysz głównych. Znowu te dysze główne, proszę zobaczyć, to są dysze główne harley'owskie, znaczy na wzór harley'owskich, żeby nie było, że są oryginałami, no bo nie są, ale pasują nam do rurki emulsyjnej C V Performance bez problemu, proszę zobaczyć, to do siebie pasuje. Jest tutaj również rurka emulsyjna, jest sporo drobnych rzeczy, które nam się mogą przydać. Jest zestaw naprawczy do pompki przyspieszenia, jest zaworek iglicowy, więc coś z tego poskładamy. Jest również iglica. Iglica, która wygląda dość podobnie do, to jest teoretycznie kopia iglicy oryginalnej. Ona wygląda bardzo, proszę zobaczyć, podobnie do tej iglicy z C V Performance. Natomiast widać po tej iglicy tuningowej, że ona jest tu nieco bardziej dolana w tych miejscach. Już kiedy jest duże otwarcie przepustnicy, właśnie o to nam chodzi. Tego chcemy, to chcemy uzyskać. Jedynie nas martwi to, że nie możemy sobie tą iglicą tutaj pomachać, ale może się uda wstrzelić. Znaczy podnieść ją zawsze możemy, nie mamy jej za bardzo jak opuścić, ale myślę, że tutaj uda się nam coś ciekawego z tego zrobić, coś z tego poskładamy, coś z tego zrobimy. Oczywiście o efektach Was poinformujemy, podzielimy się tym, co włożyliśmy finalnie, jaki był efekt.
My się bierzemy do pracy, wytrzymajcie kciuki, żeby się udało. Pokażemy Wam dokładnie później, jaki wyszedł A F R i porównamy sobie krzywe przebiegu tego, co było, do tego, co będzie, do tego, co zrobimy my, żeby było jasne, jak to wyszło. Tutaj już nie będzie niedomówień. To pokażę po prostu urządzenie pomiarowe, więc będzie tak, jak ma być. Dziękuję i do zobaczenia niebawem.